Citroen od zawsze kojarzył się z odwagą i oryginalnością. W latach 80. postanowił przenieść te cechy do świata rajdów. Tak powstał jeden z najbardziej kontrowersyjnych modeli w historii grupy B, BX4TC. W pierwszej połowie lat 80. Citroen był zdeterminowany, by wrócić na rajdowe trasy z własnym samochodem. Sukcesy Peugeota 205 T16 rozbudziły ambicje w koncernie PSA, ale też stworzyły wewnętrzną rywalizację. Citroen potrzebował własnego projektu, który spełniałby wymagania FIA i podkreślał charakter marki. Wybór padł na model BX, samochód klasy średniej, znany z nietypowej sylwetki i hydropneumatycznego zawieszenia. Zamiast projektować rajdówkę od zera, inżynierowie próbowali dostosować istniejącą konstrukcję. Czasu było jednak dramatycznie mało, decyzję o projekcie podjęto dopiero w 1984 roku. Bazą został przednionapędowy BX, który trzeba było przerobić na napęd na cztery koła. Choć Citroen miał już doświadczenie z napędem 4x4, tu było inaczej. To był trudny kompromis między autem seryjnym a sportowym. I właśnie ten kompromis od początku ciążył całemu projektowi. BX4TC był dziełem kompromisów, i to nie tych z najwyższej półki. Zamiast lekkiej rajdówki projektowanej od podstaw, Citroen postanowił wykorzystać seryjnego BX-a. Trzeba go było przerobić na auto z napędem na cztery koła i mocnym silnikiem. Nadwoziownia Heuliez przeprojektowała przednią część auta. Maska została wydłużona, by zmieścić silnik montowany wzdłużnie, co zaburzyło proporcje nadwozia. Dodano też poszerzone błotniki i zmieniono rozstaw kół, co pogorszyło prześwit. We wnętrzu pozostało sporo z seryjnego BX-a, futurystyczny kokpit, słynne satelity. To był wymóg homologacyjny FIA, samochód miał przypominać cywilny model. Całość była próbą połączenia sportowych ambicji z bazą auta drogowego. Niestety, to właśnie ten balans okazał się największym ograniczeniem. Pod maską znalazł się silnik z większego modelu CX, rzędowa dwulitrówka z turbosprężarką Garrett T3. Miał 200 koni mechanicznych i chłodzenie cieczą. Ale montaż wzdłużny wymusił spore modyfikacje. Nawet chłodnica musiała zmienić miejsce. Zastosowano pięciobiegową skrzynię ręczną, zaprojektowaną specjalnie do tego modelu. Napęd na cztery koła przekazywany był przez mechanizm różnicowy ze sprzęgłem wiskotycznym. Na papierze wyglądało nieźle.
W praktyce układ był toporny i nieprecyzyjny. Do tego dochodziła masa, około 1300 kg. Zbyt dużo jak na rajdówkę grupy B. Zawieszenie było hydropneumatyczne, z możliwością regulacji prześwitu. Na drogach cywilnych sprawdzało się świetnie, ale w rajdach było zbyt miękkie i delikatne. BX4TC odstawał od konkurencji. Był cięższy, trudniejszy w prowadzeniu i problematyczny w serwisie. I to wszystko jeszcze przed pierwszym startem. Aby BX4TC mógł w ogóle wystartować w grupie B, Citroen musiał wyprodukować minimum 200 egzemplarzy drogowych. Zadanie powierzono zakładom Heuliez, które miały doświadczenie z niskoseryjną produkcją. Samochody składano w Cerizay między końcem 1985 roku a początkiem 1986 roku. Wersje drogowe, zwane serie Dycens, miały wiele wspólnego z rajdową specyfikacją, ale zachowano więcej elementów wnętrza, homologowano je do normalnego użytku. Prowadzenie było trudne, a wyposażenie skromne. Zainteresowanie znikome. Równolegle powstało około 20 sztuk wersji rajdowej, tak zwanej 4TC Evolution. Te miały moc do 380 koni, wzmocnione zawieszenie i zmieniony układ dolotowy. Jednak ich czas na trasach był równie krótki jak produkcja. Łącznie powstało 200 egzemplarzy drogowych i około 20 rajdowych. Po fiasku programu wiele z nich zniszczono lub odsprzedano za bezcen. Symboliczne zakończenie niespełnionych ambicji. BX4TC miał być wielkim powrotem Citroena do motorsportu. Zgłoszono go do sezonu 1986 w rajdowych Mistrzostwach Świata. Rywalami były potwory grupy B, Lancia Delta S4, Peugeot 205 T16, Ford RS200. BX wchodził do gry z opóźnieniem i dużym znakiem zapytania. Debiut nastąpił w rajdzie Monte Carlo. Za kierownicą Jean-Claude Andruet i Jean-Pierre Cioni. Andruet rozbił się już na drugim odcinku, Cioni wycofał się przez usterki. Problemy z zawieszeniem, napędem i oponami uniemożliwiały skuteczną jazdę. W rajdzie Szwecji Andruet dojechał na szóstym miejscu. Brzmi nieźle? To jedyny punkt zdobyty przez Citroena w całym sezonie. A konkurencja? Większość po prostu nie dojechała do mety. BX4TC był za ciężki, za wolny i zbyt zawodny. Gdy FIA ogłosiła koniec grupy B, Citroen natychmiast wycofał się z rywalizacji. Rajdowa kariera trwała kilka miesięcy i zakończyła się jednym punktem.
Po porażce w rajdach Citroen stanął przed poważnym problemem. Na magazynach zostało niemal 200 sztuk drogowej wersji 4TC. Nikt nie chciał ich kupować, a ci, którzy już kupili, szybko żałowali. Auta były awaryjne, trudne w prowadzeniu i źle oceniane przez użytkowników. Wizerunek Citroena cierpiał, więc firma zaczęła skupować samochody z powrotem. Tak, producent wykupywał auta, by je zniszczyć. Nie chodziło już o sprzedaż. Chodziło o wymazanie wstydu. Część aut przetrwała tylko dlatego, że właściciele nie chcieli ich oddać. Albo po prostu gdzieś je odstawili i o nich zapomnieli. Dziś brzmi to absurdalnie, ale wtedy Citroen traktował 4TC jak temat tabu. To była jedna z największych wizerunkowych klęsk marki. Zamiast symbolu odwagi, BX 4TC stał się przykładem, jak nie robić samochodu sportowego. I jak panicznie można próbować zatrzeć własne błędy. Lata po klęsce BX 4TC przyniosły niespodziewaną zmianę. To, co kiedyś było synonimem porażki, zaczęło przyciągać kolekcjonerów. Bo niska produkcja i związek z grupą B to przepis na kultowość. Zachowane egzemplarze drogowe stały się rzadkością. Na aukcjach potrafiły osiągać 100 tysięcy euro. Nie były tak pożądane jak Audi S1 czy Lancia 037, ale właśnie dzięki swojej dziwności zyskały grono fanów. Citroen nigdy oficjalnie nie próbował przywrócić dobrego imienia temu modelowi, ale obecność ocalałych aut na zlotach i w muzeach mówi sama za siebie. Historia lubi przewartościowywać porażki. Dziś BX 4TC żyje. Nie jako bohater rajdów, ale jako relikt szalonej epoki grupy B.